Przedstawia uroczystość ciała i krwi Chrystusa w związku z Jego kapłaństwem, którego Eucharystia jest najwyższym darem, ofiarą złożoną Ojcu i ucztą przygotowaną dla ludzi. Pierwsze czytanie przypomina najstarszą figurę Chrystusa kapłana, Melchizedeka, króla Salem i kapłana Boga Najwyższego, który jako dziękczynienie Bogu za zwycięstwo odniesione przez Abrahama składa ofiarę z chleba i wina, symboli Eucharystii. O tej tajemniczej osobistości, o której pochodzeniu, uczy, czy śmier- pochodzeniu czy śmierci Biblia nie czyni żadnej wzmianki, święty Paweł napisał: bez ojca, bez matki, bez rodowodu, nie ma ani początku dni, ani też końca życia, upodobniony zaś do Syna Bożego pozostaje kapłanem na zawsze. Melchizedek jest nazywany kapłanem na zawsze, ponieważ nikt nie zna jego początku ani końca. Ten tytuł z większością, z większą słusznością przysługuje Chrystusowi, którego kapłaństwo podchodzi nie od ludzi, lecz od Boga. I dlatego jest wieczne w pełnym tego słowa znaczeniu. Dla niego Kościół stosuje wiersz, jak powtarza dzisiaj w psalmie responsoryjnym. Ty jesteś kapłanem na zawsze według porządku Melchizedeka. W Nowym Testamencie ustało kapłaństwo Lewitów, trwa wieczne kapłaństwo Chrystusa, które przedłuża się w czasie przez kapłaństwo katolickie. Drugie czytanie ukazuje Chrystusa kapłana ustanawiającego Eucharystię, ofiarę Nowego Testamentu. Opowiadanie przekazuje apostoł według tradycji i tego, co on sam otrzymał od Pana. Jezus, tak jak Melchizedek, ofiaruje chleb i wino, lecz jego błogosławieństwo dokonuje wielkiego cudu. To jest ciało moje za was wydane. Ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Nie jest to już chleb, lecz prawdziwe ciało Chrystusa. Już nie wino, lecz prawdziwa krew. Jezus uprzedza w Eucharystii ofiarę, jakiej dokona na Kalwarii w swoich poranionych członkach, a uprzedzając ją, pozostawia w testamencie dla swoich wyznawców jako żywą pamiątkę swojej męki. Czyńcie to na moją pamiątkę. Dlatego święty Paweł kończy: ilekroć spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie. Nie jest to pamiątka, którą ogranicza się do wspomnienia przeszłego wydarzenia, czy też wygłoszenia tych samych słów. Eucharystia, chociaż w tej samej formie sakramentalnej, ofiarę krzyża i ucztę ostatniej wieczerzy czyni zawsze aktualną i obecną. Ta sama rzeczywistość zostaje ofiarowana wiernym wszystkich czasów, aby mogli łączyć się z ofiarą Chrystusa i karmić się Jego ciałem i krwią w oczekiwaniu Jego przyjścia.
Eucharystię jako ucztę omawia dzisiejsza Ewangelia pod zrozumiałą figurą rozmnożenia chleba. Tutaj dostrzegamy nie tylko daleki symbol chleba i wina, jaki ofiarował Melchizedek, lecz oglądamy czynność Jezusa jako przygotowanie do wieczerzy eucharystycznej. Jezus bierze chleby, podnosząc oczy do nieba błogosławi je, łamie i rozdziela. Wszystkie te gesty powtórzy w wieczerniku, przemieniając chleb w swoje ciało. Jeszcze inny szczegół przyciąga uwagę. Chleby rozmnażają się w jego rękach, a z nich pochodzą w rę-, przechodzą w ręce uczniów, którzy rozdzielają je rzeszy wiernych. Tak więc zawsze On będzie dokonywał cudu eucharystycznego, posługując się jednak swoimi kapłanami, którzy będą jego szafarzami i stróżami. W końcu wszyscy jedli i nasycili się. Eucharystia jest ucztą wydaną dla wszystkich ludzi, aby zaspokoić głód Boga, życia wiecznego. Uroczystość dzisiejsza jest wezwaniem do ożywienia wiary i miłości względem Eucharystii, aby wierni byli bardziej nasyceni, zbliżali się do niej z większą gorliwością i potrafili budzić ten zbawienny głód w braciach wojennych.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będzie z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Bardzo serdecznie witam wszystkich was, kochani siostry i bracia. Witam serdecznie kochanych parafian i wszystkich miłych gości. Razem wspólnie przybyliśmy, aby uczcić i uwielbić tę tajemnicę Bożej miłości, chleb, który daje życie wieczne. Chcemy wspólnie również poznać Boga, uchylić rąbka tajemnicy Bożej, bo kto nie zna Boga, nie zna też i człowieka, jak powiedział teolog niemiecki Roman, Romano Guardini. Chcemy poznać Boga, aby jeszcze lepiej poznać nas i nasze przeznaczenie. Chcemy poznać Boga, abyśmy Zaczerpnąwszy tej godności dzieci Bożych, mogli jako ludzie wierzący z podniesionymi głowami <clears throat> iść ku wiecznej Ojczyźnie przez doczesność naszą. Siostry i bracia, składamy na tym najświętszym ołtarzu tę ofiarę eucharystyczną za całą naszą wspólnotę parafialną. Chcemy Bogu powierzyć wszystkie wasze utrapienia, smutki i radości. Chcemy, aby dobry Bóg spojrzał w stroskane serca i dusze. Chcemy, aby pobłogosławił waszym domom, naszej całej parafii, aby błogosławił naszym rodzinom, której też nie brak ani łez, ani trudów, ani krzyża. Chcemy prosić Boga, aby szczególnym okiem miłosierdzia swego i opatrzności swojej spojrzał na dzieci, pobłogosławił im na piękne i święte życie. Chcemy, aby pobłogosławił młodzieży, która jest naprawdę nadzieją Kościoła i świata. Oni otwierają swoje serca na najpiękniejsze wartości. Oni przypominają nam o naszej młodości i o naszych planach i zamierzeniach, o naszych marzeniach. Niech Bóg wam błogosławi, droga młodzieży. Chcemy prosić, aby dobry Pan pobłogosławił wszystkim małżonkom, aby pochylił się nad nimi i umocnił ich miłość do siebie nawzajem. Chcemy prosić Boga Wszechmogącego, aby spojrzał łaskawym okiem miłosierdzia swego na wszystkich chorych i cierpiących, na tych, którzy dźwigają szczególny krzyż utrapienia ciała czy duszy. Chcemy prosić Boga, aby błogosławił wszystkim, którzy borykają się z trudnościami dnia codziennego, którym brakuje chleba, którym brakuje pracy, którzy, którym brakuje rodzin, tęsknią za tymi rodzinami, bo gdzieś z dala od swoich domów zdobywają chleb na stół w swoim domu, w swojej rodzinie. I chcemy prosić Boga, aby ulitował się nad wszystkimi zmarłymi z naszych domów i rodzin, aby ogarnął ich swoim miłosierdziem, wybaczył im ludzkie grzechy i upadki i przyjął ich do grona swoich wybranych. W sposób szczególniejszy chcemy uprosić łaski dla dzieci, które przyjęły w tym roku pierwszą komunię świętą w naszej świątyni i gdziekolwiek indziej. Niech noszą w swoim sercu nieustannie Chrystusa. Niech z ich oczu, w ich oczach będzie widać niebo. Obejmujemy naszą modlitwą, siostry i bracia, wszystkie sprawy dnia codziennego, które w naszej parafii przeżywamy. Obejmujemy nowe dzieło budowy świątyni. Za to składa Najświętszą ofiarę ksiądz Edward, ksiądz ojciec Jan Paweł w intencji Bartka Skuzy, który obchodzi swoją rocznicę yy, urodzin. Prosimy Boga Wszechmocnego, aby mu błogosławił.
Do tych intencji wszystkich siostry i bracia, bo ja za całą parafię i za wszystkich miłych gości sprawuję. Dołączmy swoje własne, te, które Bóg widzi, niech im pobłogosławi. Najpierw jednak prośmy Go o miłosierdzie Boga, prośmy Go o miłosierdzie Ojca, prośmy Go, aby zesłał Ducha Świętego, by ożywił nasze serca w miłości do Niego. Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię.
Czytanie z Księgi Rodzaju. W owych dniach Melchizedek, król Szalemu, wyniósł chleb i wino. A ponieważ był on kapłanem Boga Najwyższego, błogosławił Abrama, mówiąc: Niech będzie błogosławiony Abram przez Boga Najwyższego, Stwórcę nieba i ziemi. Niech będzie błogosławiony Bóg Najwyższy, który w Twe ręce wydał Twoich wrogów. Abram dał mu dziesiątą część ze wszystkiego. Oto Słowo Boże.
Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów podnóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła z Syjonu.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. <clears throat> Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć Pańską głosicie, aż przyjdzie. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiadał rzeszom o Królestwie Bożym, a tych, którzy leczenia potrzebowali, uzdrowił. Dzień począł się chylić ku wieczorowi. Wtedy przystąpiło do Niego dwunastu, mówiąc: odpraw tłum, niech idą do okolicznych wsi i zagród, gdzie znajdą schronienie i żywność, bo jesteśmy tu na pustkowiu. Lecz On rzekł do nich: wydajcie im jeść. Oni odpowiedzieli: mamy tylko pięć chlebów i dwie ryby, chyba że pójdziemy i nakupimy żywności dla wszystkich tych ludzi. Było bowiem około pięciu tysięcy mężczyzn. Wtedy rzekł do swych uczniów: każcie im rozsiąść się gromadami, mniej więcej po pięćdziesięciu. Uczynili tak i rozmieścili wszystkich. A on wziął te pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo i odmówiwszy nad nimi błogosławieństwo, połamał i dawał uczniom, by podawali ludowi. Jedli i nasycili się wszyscy i zebrano jeszcze dwanaście koszów ułomków, które im zostały. Oto słowo Pańskie.
Kochani parafianie, mili goście, kolejny rok minął od tamtego Bożego Ciała i nazbierało się nam nieco nowych doświadczeń. Cały zastęp bliskich poszedł do nieba. Dołączyli do nas nowi znajomi tutaj na ziemi. Czas po- pokazał również, co potrafi z nami zrobić. Niektóre z naszych marzeń się spełniły, ale większość nie. Może to i dobrze, przynajmniej będzie o czym dalej marzyć. Zdrowie albo może pewne jego braki dają znać o sobie. Wiele się pozmieniało, a najbardziej zmieniły się nasze twarze.
Pozostały w nich jakieś takie maleńkie fragmenty twarzy sprzed roku, które tkwią w naszej pamięci. Wtedy idąc za Najświętszym Sakramentem, snuliśmy marzenia, wypowiadaliśmy nasze pragnienia, błagaliśmy Boga, bo chcieliśmy poukładać to, co się rozsypywało czy rozsypało, a dzisiaj zapewne za Adamem Mickiewiczem możemy powtórzyć w słowach chęć widzim, w działaniach potęgę. Trudniej dzień dobrze przeżyć, niż napisać księgę. Idąc ponownie za nim, za chlebem życia, muszę to sobie jakoś poukładać, bo w tym kierunku, co pójdzie procesja, udam się kiedyś po raz ostatni, niesiony na ramionach bliskich. Dlatego jak każdy rozumny człowiek, ja też nie chcę, aby życie moje było byle jakie. Muszę jednak szczerze przyznać, siostry i bracia, że oczyścić swoje życie z byle jakości jest czymś niezwykle trudnym. Nigdy się tego nie wyzbyłem i ciągle przyłapuję się na tym, na byle jakich ścieżkach, w byle jakich miejscach i w byle jakich działaniach. I ciągle jest jeszcze tego dużo. I nieustannie potrzebny jest ten wysiłek i to przypominanie sobie, że nie chcę, by życie moje było byle jakie. A wielkim umęczeniem dla każdego z nas, dla człowieka, jest odnalezienie swojej życiowej drogi, tej jedynej, która jest wyznaczona przez Boga i przynosi spokój wewnętrzny. Nawet gdy trudy na niej spotyka, spotykane bywają niezmiernie wielkie, nie do uniesienia. Potrzeba czasu, wysiłku, roztropnego rozeznawania, aby nie pomylić kierunków albo nie wpaść w jakiś ciemny zaułek, gdzie zmarnuję swoje życie. Trzeba też takiego spokoju wewnętrznego, cierpliwości, odwagi, aby wytrwale kroczyć tą właśnie drogą, którą wskazali nam nasi ojcowie, którą wskazały nam nasze kochane mamy. Trzeba niezwykłej cierpliwości i odwagi, aby wytrwale kroczyć tą drogą, którą dzięki Bogu uważam za swoją, aby nie dać się, nie dać się ponieść modzie, czasom, czy też przewrotnym i bezbożnym ludziom, którzy zamącą nam w głowach.
Trzeba nieustannie prosić od rana do wieczora, do nocy samej, aby dobry Bóg błogosławił pragnieniom, marzeniom i wszystkim zamiarom, aby sił starczyło, bym umiał przemieniać ten szary dzień, zwykły, normalny dzień tutaj przeżywany na mierzyńskiej ziemi, na prawdziwą przygodę wiodącą do nieba i żeby rosła chwała Boża i zbliżało się do chrześcijańskiej doskonałości moje życie. Bardzo potrzeba mi wiary i potrzeba chleba, który daje życie. Dlatego nie może być w moim istnieniu miejsca na rozwiązanie połowiczne czy nawet jakieś kompromisy łatwe. Muszę pamiętać o tym, że gdy Boga zepchnie się na boczny tor, gdy nie będzie Go w rodzinach i szkołach, to nie ma się czemu dziwić temu, co się dzieje na naszych ulicach. I muszę też o tym pamiętać, że zawsze znajdą się tacy, którzy będą nam, chrześcijanom, wytykać amator, amatorszczyznę czy jakiś płytki katolicyzm. Pójdą przed kamery telewizyjne, do parlamentu, rzucą wyzwanie życiu i Bogu, odsuną na bok sprawy Boże, wartości najświętsze, wartości podstawowe, przyrodzone i naturalne, a zaproponują moralny kicz, dziadostwo duchowe i iście diabelskie życie wiodące do przekleństwa wiecznego. Rozmyją człowiekowi dekalog i jak tu być sobą, Panie Jezu? Co zrobić, żeby życie nie było byle jakie, moje życie? Być może dzisiaj, w tę uroczystość Bożego Ciała, gdy będziemy wpatrywać się w Najświętszą Hostię, odważymy się zadać sobie pytanie, bijąc się we własne piersi. Gdzie się podziała ta cudowna dziewczyna? Gdzie się podział ten wspaniały chłopak? Ten ze szkolnych lat, kiedy jeszcze było tyle w nas zapału, tyle w nas odwagi, by zmieniać ten świat na lepszy. Jeszcze mamy obraz ich w oczach naszych. Tak wtedy byli kolorowi, bezkompromisowi i takie mieliśmy szczytne plany, takie nadzwyczajne zamierzenia. Ciągle słyszymy ich krytyczne słowa. Ilu z nich takimi pozostało? Ilu z nas takimi pozostało? A gdzie cała reszta?
Powypadały nam pióra ze skrzydeł, a chcieliśmy latać. Pociemniały nasze twarze. Wielu z nas roztopiło się, wsiąkło w szary tłum. Co się z nami porobiło? Którzy są prawdziwi tamci, o których myślimy i wspominamy, czy ci, których umieszcza, umieszczamy na portalach, na Facebookach? Co się z nami porobiło? Że mamy więcej przyjaciół w wirtualnym świecie, pseudoprzyjaciół, niż w rzeczywistości. Gdyby tak jeszcze raz można było zacząć, ale wiemy, że już się to nie wróci. Być może z większym sercem, jeszcze z większą odwagą i z większą ostrożnością byśmy podawali rękę towarzyszom życiowej wędrówki. Ale zawsze, siostry i bracia, można zaczynać od nowa. Dopóki człowiek oddycha, można zaczynać od nowa. Tak się dzieje zwłaszcza wśród przyjaciół Mistrza z Nazaretu, wśród wyznawców Jezusa Chrystusa. A takimi jesteśmy. Trzeba tylko sobie przypomnieć to, co w nas jest człowiecze i boskie i uświadomić sobie fakt, że można być naprawdę Bożym człowiekiem. Przecież nie umarły serca w nas i nasze sumienia. Przecież do Boga i do ludzi nie zawsze się idzie prostą drogą i przez główną bramę. Czasem na przełaj. Doskonale to znamy ze swojego życia. Czasami trochę naokoło, poprzez rozpacz, po biednych, pokracznych ścieżkach, z każdego miejsca, skąd On nas wzywa i wzywa to, co jeszcze w nas nie umarło. Trzeba tylko zadbać o to, by nasze człowieczeństwo i nasze chrześcijaństwo nie było tandetą i nie było amatorszczyzną. Tej właśnie ludzkiej męce, która toczy się w duszach naszych, tym pytaniom stawia kres Chrystus w Eucharystii, ponieważ staje się kimś najbliższym z nas, staje się mocą naszym i życiem. I On nieustannie nam mówi, kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Chrystus mówił to, ucząc w synagodze w Kafarnaum, gdy zapowiedział ustanowienie Eucharystii, którą dzisiaj czcimy na ulicach naszej miejscowości. I wtedy, jak napisał święty Jan, wtedy wielu z jego uczniów już z nim nie chodziło i od niego odeszło. Sama zapowiedź już Eucharystii, spożywania Jego ciała staje się dla nich powodem zgorszenia i rezygnacji i zwątpienia.
I do dzisiaj Eucharystia pozostaje takim miejscem zasadniczej, radykalnej próby naszej wiary i zawierzenia Jezusowi Chrystusowi. Do dzisiaj, siostry i bracia, karmimy się Eucharystią, ale inni o tę tajemnicę Bożego Ciała się rozbijają. Jezus zwraca się wtedy, gdy odchodzą od Niego, gdy